Są szkoły języka angielskiego, ale ja chciałam mieć szkołę wyjątkową. Ja chciałam mieć szkołę z innej bajki. Ja czułam, że właśnie chcę Early Stage prowadzić. No niestety na początku nie było łatwo. Spotkałam się z odpowiedzią negatywną.
No faktycznie, lata temu nie było w nas takiej gotowości, żeby działać w tych mniejszych miejscowościach.
Pewnego dnia Jola do mnie zadzwoniła i mówi: słuchaj, mam taki pomysł.
Z Kasią znałam się już od wielu lat, przyjaźniłyśmy się i kiedy wreszcie uzyskałam pozytywną odpowiedź, zaproponowałam jej współpracę.
I spakowałyśmy walizki i pojechałyśmy do Warszawy.
Wizyta tylko potwierdziła to, co już czułam.
Wróciłyśmy tutaj i tak sobie pomyślałam, nie, no to nie może się nie udać.
Utworzyliśmy dwie grupy. Połowa z tych uczniów to byli moi znajomi, a druga połowa należała do rodziny.
Bardzo dużym wsparciem była dla mnie centrala w tym czasie. Dziewczyny, do których mogłam wziąć telefon i zadzwonić albo napisać maila i zawsze był taki bardzo szybki kontakt.
Z roku na rok uczniów zaczęło przybywać. W chwili obecnej mamy 500 uczniów.
No i działamy, działamy, rozwijamy się ciągle.
Dziś wiemy, że uruchomienie placówek w mniejszych miejscowościach było świetną decyzją.
Szkoła już na chwilę obecną jest znana w Żywcu i w okolicach. Rodzice sami proszą dyrektorów o umożliwienie nam prowadzenia zajęć w szkołach.
Ci uczniowie też idąc tam na zewnątrz do tych szkół też są jakąś naszą taką reklamą.
Okazało się, że ta szkoła jest bardzo fajna.
Nie siedzimy ciągle w ławkach.
Nasza pani zawsze wymyśla jakieś gry.
Często się śmiejemy, biegamy.
To jest mój drugi dom.
Early Stage otwiera takie perspektywy. Dzieci nie mają problemu, żeby mówić po angielsku. One się nie boją, one po prostu idą i mówią.
W obcych krajach potrafię rozmawiać i się dogadać.
Fajnie nam poszło, mamy super kadrę, cudne dziewczyny, cudnych lektorów.
Bardzo dużo lektorów jest z nami od początku istnienia szkoły, czyli już od 10 lat.
No fajnie mi się pracuje tutaj. Ekipa jest taka wspierająca, zawsze mogę na nich liczyć.
Ta praca jest u nas stała. Przychodzisz do nas we wrześniu i wiesz, że ty tę pracę będziesz miał i w kolejnym roku znowu.
Jako szkoła dajemy dużo dobrego, ale ja osobiście też czuję, że wiele dobrego czerpię. Poznałam wspaniałych ludzi, dzięki którym mogę rozwijać swoje pasje. Jest to wymarzone dla mnie miejsce. Kocham naturę, zieleń, przyrodę, zwierzęta. Jaki jest przepis na biznes? Jeżeli robimy coś z pasją, zaangażowaniem i sercem, no to niewątpliwie mamy gwarancję sukcesu.